Iha! Witajcie, z tej strony ja, Miner, i jesteśmy na kolejnej mapie, która się nazywa Sen. Minecraft Sen. No po prostu jak jesteśmy w łóżku, to się śpimy. Mapa jest stworzona przez Waksiu. Bardzo cię pozdrawiam, Waksiu, jeżeli obejrzysz mój kanał, to zostaw suba. Oczywiście, że zostawię ci Diaksa. O, tutaj. Tu nic nie ma. Właśnie czytaj czat. To wiem. Mam tak ustawione? 12 plus. Nie no, zostawię tak na 30, bo tak nie chcę. Myślę, że w Minecraft mówię. Odwiedzę ci kanał. Dedykacja dla RoxMB. Brakuje mi tylko youtubera. Sorry. Start. Waksiu. Przedstawia mapę przygodową pod tytułem Sen. No. I jesteśmy. Ale się nie wyspałem. Uff. Ten głupi szef mógł w ogóle kazać mi przyjść do pracy o 2 w nocy. No ale co zrobię, jak nic nie zrobię? Jedyne co teraz mogę, to iść coś zjeść. Mam chyba odmrożony chleb z piekarni. Prawie jak zwierzę. Jak się to wyjmuje? A, tak się to robi. Cóż, jednak taki twardy, no to chyba nic dzisiaj nie zjem. Czas mnie goni. Szybko się umyję i zanim wyjdę. O, tu. Szybki prysznic i wychodzę. Uciekła. Idealna.
Coś słyszałem, posłucham uważniej. Bierzemy tą furę. Ciszej! Dobra, ale bierzemy czy nie? Ta, tylko szybko i po cichu. Oni chcą ukraść mi auto. Biegnie tu, odpalaj. Nie! Odjechał. O! Jak dobrze, że to był tylko sen? Gdzie ja znowu do cholery jestem? To nie wygląda dobrze. Muszę się stąd jakoś najszybciej wydostać. Jak widzicie, to jest straszne. Słyszycie te hałasy? Trochę mi to dziwi. To jest jakaś cholera pętla. Skrzyniek nic tu nie ma. Idę bliżej. Tu nic nie ma. Muszę tak ten tak robić. Cholera, ale to dziwnie wygląda teraz. Nie no, wszystko jest normalnie, tylko sam automatycznie też jest. A! Lot 14, proszę potwierdzić, czy wszystko w porządku? 14 do centrali. Wszystko w najlepszym porządku. Czy to pasażerowie zostali powiadomieni o wszystkim, co muszą wiedzieć? Właśnie miałem przystąpić do powiadomienia ich wszystkich. W porządku, bez odbioru. No to włączamy mikrofon i lecimy stąd rutyną przemową.
Witam na pokładzie lotu 14 z biomu zimnoczonego Nić na sawannę, mówi kapitan Miner. Zapoznam Państwa z paroma prostymi zasadami obowiązującymi na pokładzie naszego pięknego samolotu. Nie palimy papierosów, nie używamy komórek. Toaleta znajduje się przed kabiną pilota. W razie niebezpieczeństwa proszę ubrać kamizelki ratunkowe, znajdujące się pod siedzeniami. Dziękuję za uwagę i życzę udanego lotu. Z przypomnieniami, poszanowaniem pilot Miner. Wyłącz mikrofon. O. Patrzcie, ile tam jest ludzi. Co to były trumblele? Muszę sprawdzić, czy maszynowni wszystko w porządku. To byłyby tylko lekkie turbulencje. Proszę się niczym nie martwić. No nie, że dymi. Spróbuję to jakoś naprawić. Nie działa. Widzimy się po przerwie. Oby teraz to zrobił. Cholera, ciągle nie działa. Jeszcze raz. Udało się. Mogę wrócić do kabiny. Wszystko w porządku, pilocie. Jak najlepszym. Wszystko śmiga jak powinno, niech się pan nie martwi. Mamy nadzieję, że teraz o tym się nie przeszkodzi nam w spokoju locie. O nie! Olej silnik zalewa szybę. Awaria. Silnik krytyczny. Uszkodzenie. Tracimy hełm. Muszę szybko zawiadomić ludzi o niebezpieczeństwie. Tutaj pilot Miner. Proszę o niezwłoczne ubranie kamizelek ratunkowych. Próbuję opanować sytuację, jednak nic nie obiecuję.
Myśl, myśl, myśl. Wysokość 1000 metrów. No podnieś się, maszyno. 750. 500. To 200 metrów. Koniec. Gdzie ja znowu jestem? Jakieś więzienie? Muszę stąd się wydostać. Najważniejsze to zrobić po cichu. Jeżeli nie znajdziesz drogi ucieczki, zawołaj po strażnika. Halo, jest tu ktoś? Czego chcesz? Nie mam przycisku do sklikowania w toalecie. Chciałbym poprosić o jedną. Nie masz włóczki do kibla? No dobra, dam ci jedną. Dzięki. Daj moją łaskę. Oby to zadziałało. Ale to przynajmniej nie siedzę już w tej celi. Sprawdzę wszystkie odnogi. Może da się stąd jakoś wydostać. Tutaj nie da rady.
Dobra, poddaję się, to chyba już koniec tej mapy, bo no, nie znalazłem ani innego wyjścia. Dobra, więc subskrybujcie kanał, ciśnijcie dzwoneczek i pyk łapka w górę. Napiszcie jaki byle komentarz, to dam wam serduszko. I no, widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema.